Witam Was bardzo cieplutko w to wrześniowe popołudnie. Mamy piątek, a więc weekendu początek, więc nadeszła pora na nowy odcinek z cyklu Książka na weekend. Tym razem chciałabym opowiedzieć Wam o książce, którą w tym momencie czytam. Jest to W imię trzech diabłów Dietera, nazwisko niemieckie. Trochę inna historia polowań na czarownice. O tej książce wspominałam Wam już w którymś z poprzednich filmików, jednak no właśnie teraz jestem w trakcie jej czytania. Jestem już prawie w połowie tej książki i jak na ten moment myślę, że mogę polecić ją wszystkim tym, którzy zainteresowani są polowaniami na czarownice, tym jak przebiegał proces, kogo skazywano, ale nie mają ochoty czytać Wikipediopodobnej publikacji, czyli takiej, w którym mamy same suche fakty. Dzięki książce możemy poznać autentyczne historie ludzi oskarżonych o czary, a musimy wiedzieć, że oskarżony mógł zostać właściwie każdy. Wystarczyło czymś się wyróżniać, jeść więcej niż przeciętny człowiek, mieć jakieś tam dziwne nawyki, a czasami być w niewłaściwym miejscu, w niewłaściwym czasie. Osobny rozdział zostaje również poświęcony Młotowi na czarownicę, czyli książce, która była prawdziwym kompendium wiedzy, prawdziwym podręcznikiem dla osób, przed którymi sądzono domniemane czarownice. Zapraszam Was na kolejne moje filmiki. Mam nadzieję, że początek września spędzacie równie miło jak ja. Do zobaczenia już wkrótce.